Dawno, dawno temu pod górami, pod lasami istniało królestwo wampirów. Kiedyś obejmowało ono cały kontynent, ale to było kiedyś. Teraźniejszość jest inna. Ale czy los się zmieni? Zobaczcie sami.
Och, cóż by tu począć? Ani nigdzie nogi postawić, ani na niczym wzroku zawiesić. Jak tu zaradzić?
Można by tak zawrzeć, spokój, zawrzeć pokój z, z ludźmi. Wtedy moglibyśmy zawładnąć nad całym światem!
Chyba kpisz! To ostatnia rzecz, jaką mogłabym zrobić na tym podziemnym padole. Tofi! Przynieś mi tu, przynieś mi tu szybko księgę. Tak, to jest to. Już wiemy. Potrzeba nam krystalicznie czystego serca od niewinnej i słodkiej dziewczyny.
Cóż, czyż nie ja jestem najpiękniejsza?
I jeśli ci życie miłe, to lepiej nie dokańczaj tego zdania. Hmm.
Wiele osóbek już na, na ziemi takich widziałem. Może uprowadzimy jakąś złą królową?
Puknij się w ten pusty łeb. Na razie nie będziemy wchodzić na teren nieprzyjaciół. Hmm. A może, a może by tak iść na górę i wejść na teren nieprzyjaciół i zgarnąć jakąś śliczną dziewczynkę? Tak, to jest dobry plan. Tylko, tylko jakby to tu zrobić? Kapitanie! Kapitanie!
Tak, jaśnie pani.
Zbierz ludzi i idźcie na górę w poszukiwaniu dziewczyny.
Tak jest. Ale najjaśniejsza pani, kiedy już taką znajdziemy, to co my jej powiemy?
Czy ja zawsze wszystko muszę robić za was? Wymyślcie coś sami.
Chodźcie ze mną!
O, jest, widzę tam taką jedną.
Ale czy to nie czasem Dorotka?
Ale co my jej powiemy?
Ciekawe, czy już znalazła tego czarnoksiężnika z Oz.
Jesteś genialny! Chodźcie ze mną.
Strachu na wróble, chodźcie tu.
Idziemy, idziemy, pali się czy co?
Dorotka została uprowadzona.
Ale jak to?
No normalnie widziałem, jak uprowadzają ją w stronę tamtej czarnej dziury.
Skąd ta pewność?
No bo widzicie, nie wzięła ze sobą swojego koszyka, który gdzieś tutaj jest. Boże Bogu.
Chwila, chwila. Czy to nie czasem królestwo wampirów?
No tak, musimy ją teraz uwolnić.
Okej, ale jak my ich wszystkich pokonamy?
Hmm, słyszałem, że na wampiry najlepszy jest...
Godzinę później w podziemnym królestwie.
Najjaśniejsza pani, przyprowadziliśmy ze sobą niewiastę.
Co żeście jej powiedzieli?
Że jesteś czarnoksiężnikiem z krainy Oz.
Wprowadzić ją! Witaj, dziecko. Oto ja, twój od dawna poszukiwany czarnoksiężnik.
Naprawdę? Myślałam, że jesteś facetem, no ale tak tylko słyszałam.
To tylko plotki, wiesz, o co chodzi. Ach, ja nie mądra. Przynieś mi tu szybko krzesło dla gościa. Siadaj sobie, proszę. Ale zanim przejdziemy do rzeczy, to może podpiszesz tę małą deklarację?
<laughs>
Kto to jest wychowawczyni? Kobieta z klasą. A jak się nazywa skacząca wrona? Skowronek. A ciekawe, jak się nazywa kobieta, która lubi nosić dużo pierścionków? Pierścienica!
Ej, ty, łapy precz od Dorotki!
Uuu, lubię buntowników.
Co?
Ha, myślisz, że ją tak łatwo oddam? Uciekaj, Dorotko!
No tak.
Armia, szyk bojowy! I co wy na to?
My na to?
To jeszcze nie koniec!
I tak oto poniższym morałem kończymy tą baję.
Con los terroristas.